Cześć, tu Magda i dzisiaj przychodzę do Was z najsłabszym podsumowaniem miesiąca, jaki chyba zobaczycie na tym kanale. Ja nie wiem, co się stało, bo myślałam, że grudzień będzie miesiącem, gdzie ja będę czytać więcej niż zwykle. A skończyło się na tym, że przeczytałam tylko 3 książki. I to 3 książki, o których już dużo mówiłam na tym kanale, ale i tak postanowiłam, że zrobię to podsumowanie, jakby ktoś po prostu nie widział tych poprzednich filmów. Pierwszą książką, jaką przeczytałam, była Wielka samotność. I ja ogólnie nie będę już dużo mówić tutaj o tych książkach, tylko będzie to bardzo streszczone, ponieważ pełne recenzje są we wcześniejszych filmach, które podlinkuję wszystkie na dole. I też tutaj, czy tutaj, nie wiem po której to jest stronie, tutaj Wam wyskoczy właśnie ten film, w którym o niej mówiłam. Wielka samotność to było naprawdę coś niesamowitego. Tutaj mamy historię rodziny, która przenosi się na Alaskę. A życie na Alasce nie jest takie proste, jakby mogli się spodziewać i troszkę nie są na to aż tak przygotowani. I naszą główną bohaterką jest tutaj Leni, czyli córka Kory i Ernta. Ernt jest wojskowym, walczył na wojnie, był też w niewoli i gdy wrócił do domu, był całkowicie innym człowiekiem. Wiadomo, takie rzeczy zmieniły jego charakter, jego spojrzenie na świat oraz jego zachowanie, co odbija się na całej rodzinie. I właśnie to on podjął decyzję, żeby przeprowadzić się na Alaskę i było to dosyć impulsywne. Dziewczyny nie miały tutaj nic do gadania. Na szczęście na Alasce spotkali naprawdę wspaniałych ludzi, którzy pomogli im się tam odnaleźć, co zrobiło na mnie ogromne wrażenie, ale niestety ten klimat na Alasce to nie jest jedyne niebezpieczeństwo, które właśnie tam na nich czeka. Ważne jest to, że na Alasce jest dosyć często ciemno i ta ciemność i ten chłód, ten mróz bardzo źle działa na ludzi i też źle działa to na psychikę Ernta. Jego stan zamiast się polepszać, się pogorsza. Pogorsza? Pogarsza. Więc tak, ta książka to jest obyczajówka i trzeba o tym pamiętać, ale ja nie spodziewałam się tego, co tam dostałam. To było coś niesamowitego. Ta historia jest tak prawdziwa, jest tak wzruszająca i jest po prostu nigdy nie spotkałam się z czymś takim i naprawdę polecam Wam tę książkę. Ona była tak wciągająca i ci bohaterowie są tak wykreowani, że już pierwsze strony mnie wciągnęły, chociaż tam się nic nie działo. Więc samo to, jak oni są wykreowani, jak to wszystko tam jest przedstawione, to jest naprawdę niesamowite. Następna książka to Red, White and Royal Blue, którą czytałam wieczność. Ale cieszę się z tego, bo ta książka przyniosła mi tyle radości, że ja mogłabym ją czytać cały czas i bardzo żałuję, że już ją skończyłam. I to jest książka, którą na pewno przeczytam nie raz. Na pewno też przeczytam ją w tym roku, ponieważ wychodzi w Polsce i bardzo ciekawi mnie tłumaczenie. Ale tak, co do historii, to nie będę Wam tu dużo mówić, bo fajnie jest nie wiedzieć i poznawać to wszystko razem z bohaterami, ponieważ mamy tu dwóch głównych bohaterów. Mamy Alexa, który jest synem prezydentki USA, oraz Henry'ego, który jest księciem z Wielkiej Brytanii.
I chłopcy na początku się nie lubią. Musiałam na chwilę przerwać nagrywanie, więc coś tu mogło się pozmieniać. Ale tak, chłopcy na początku się nie lubią, nie przepadają za sobą i się nie dogadują. I podczas pewnego wydarzenia dochodzi między nimi do kłótni, do lekkiej szarpaniny, co oczywiście nie wpływa dobrze na to zdanie społeczeństwa o relacji politycznej USA i Wielkiej Brytanii. Więc chłopcy muszą udawać, że się przyjaźnią. Ale nie spodziewają się tego, że ta relacja może się troszkę inaczej rozwinąć, no i dochodzi między nimi do romansu. I to nie jest spoiler, to jest normalnie zawarte w opisie. I ta historia to jest po prostu coś cudownego. Ja nie spodziewałam się, że tak urocza książka, gdzie jest tyle słodyczy, może nie być za słodka, bo ona nie jest za słodka. My chcemy nawet więcej jeszcze tej relacji, tego wszystkiego, tej słodyczy, tej chemii między nimi, która jest po prostu tak świetnie przedstawiona, że ja się kompletnie tego nie spodziewałam i naprawdę bardzo Wam polecam tę książkę. Jest przecudowna i poza tym wątkiem romantycznym, który no wiadomo jest tutaj głównym wątkiem, mamy właśnie też politykę USA, politykę Wielkiej Brytanii, mamy też wspaniałych bohaterów, wspaniale wykreowanych, jak na przykład przyjaciółkę Alexa czy jego siostrę, które po prostu uwielbiam. Więc tak, wszystko tutaj jest po prostu idealne. I książka, z którą zakończyłam grudzień, to The Black Flamingo. I tutaj mamy historię Michaela. Michaela, którego poznajemy od jego dziecięcych lat, gdy już wtedy odkrywa tak jakby swoją seksualność, swoją orientację i swoje zainteresowanie, ponieważ na przykład od dziecka chce on bawić się lalkami. No i tak poznajemy te jego młodzieńcze lata, poznajemy jego mamę, poznajemy jego wujka, z którym jest bardzo zżyty i który też tu jest bardzo fajnym bohaterem. I tak przenosimy się do jego nastoletnich lat, gdy Michael ma około 19 lat. Zaczyna on odkrywać swoje zainteresowania. Dołącza on do różnych grup, ale najbardziej podoba mu się grupa drag queens i chce on zostać właśnie drag queen. Od samego początku jest on świadomy tego, że jest gejem i myślałam, że tu będzie więcej nietolerancji ze względu na orientację, ale nie ma jej tak dużo i jest bardziej zwrócona uwaga na rasizm, czego też się nie spodziewałam. Nie wiedziałam, że będzie po prostu tak mało tej nietolerancji ze względu na orientację. I na początku tutaj mam znaczniki jakieś, bo były bardzo fajne fragmenty, ale później wydaje mi się, że coś z tą książką się stało i stała się taka trochę monotonna i taka zwyczajna, zbyt zwyczajna. Po prostu przeżywamy z Michaelem jego dni, jego życie po prostu to nastoletnie, gdzie zaczyna się po prostu interesować tą całą społecznością drag queens. Co jest bardzo ciekawe, tutaj to było fajne, bo nie spotkałam się wcześniej z czymś takim w książkach, ale poza tym nie było nic tutaj nowego. Myślałam, że będzie to bardziej takie, no nie wiem nawet jak to nazwać, innowacyjne, że coś tutaj dostanę, coś, czego nie dostałam w innych książkach, ale no niestety zawiodłam się i nie było tutaj nic takiego. Miałam nadzieję, że ta książka zrobi na mnie takie wrażenie jak na przykład The Poet X, ale no nie było tak, The Poet X jest o niebo lepsza, ale nie zrozumcie mnie źle, ja tę książkę Wam polecam. Dałam jej 4 na 5 gwiazdek, bardzo mi się podobała, ale no oczekiwałam od niej więcej i była zbyt zwyczajna. Więcej o niej mówiłam na vlogu, który jest na kanale od soboty, więc tam możecie obejrzeć moją pełniejszą recenzję. Więc tak, ten miesiąc, jak widzicie, był strasznie słaby, ale przynajmniej znalazły się w nim dwie książki, które należały do najlepszych książek 2019 roku, z czego się bardzo cieszę. Dajcie mi koniecznie znać, z jakimi książkami Wy zakończyliście rok 2019, a na dzisiaj to już tyle. Widzimy się następnym razem. Cześć!